Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.
Nie zrobisz postępów, jeśli żyjesz w oszustwie.
You can't make progress if you're living in deception.
A najłatwiej jest oszukać samego siebie.
And there's nothing easier to be deceived about than our own self. I do what I do because I've seen God's power transform my own life, and He will do it for you.
Nauczam, ponieważ obserwowałam, jak Boża moc przemienia moje życie. I On to samo zrobi dla ciebie.
The key to everything is found in God's Word.
Klucz znajduje się w Słowie Bożym.
I'm Joyce Meyer.
Nazywam się Joyce Meyer i wierzę, że Bóg uleczy wszystkie twoje rany.
I will heal you everywhere you hurt. See that sign there?
Widzicie ten znak? To dobre i złe postępowanie.
There's a right way and a wrong way to do everything. Which way we go is up to us.
Od nas zależy, którą drogą pójdziemy. Biblia mówi nam w Starym Testamencie przez jednego z proroków, że nadejdzie dzień,
The Bible tells us in the Old Testament that the day will come, one of the prophets said, the day will come when
w którym zło będzie uważane za dobro, a dobro za zło.
evil will be considered good and good will be considered evil. And that day's on us right now. I'll be honest with you, I don't know how long we have before Jesus comes back.
Będę z wami szczera, nie wiem, ile mamy czasu do powrotu Jezusa.
I don't think it'll be very long, but Paul thought that in his day, so I can't say.
Nie sądzę, że to potrwa długo, ale Paweł też tak myślał, więc nie mogę tego wiedzieć. Ale wiem jedno.
But I do know one thing, we need to stay ready.
Musimy być gotowi.
The Bible says to watch and pray and to be ready.
Biblia mówi, żeby czuwać, modlić się i być gotowym. Nie będziemy mieć na to czasu, gdy zawyje trąba.
We don't have time to get ready after the trumpet blows. We have to stay ready.
Musimy być gotowi.
Now, if there was ever a time in history when you wanted to be serious about your relationship with God, this is the time.
Więc jeśli chcesz poważnie traktować swoją relację z Bogiem, to nadszedł ten czas.
No more fooling around.
Koniec z wygłupami. Koniec z bzdurami.
No more hypocritical nonsense. It's time for us to learn to do things the right way.
Zacznij postępować właściwie.
When we go the wrong way, we get lost.
Kiedy idziemy złą drogą, gubimy się. A na świecie jest wielu ludzi, którzy są zagubieni, bo przez całe życie postępowali niewłaściwie.
And there's a lot of lost people in the world that are lost because they've done the wrong thing all their life.
Ale można to odwrócić.
But it can be turned around. It's amazing.
To niezwykłe. Nie stanie się z dnia na dzień, ale gdy oddajesz swoje życie Bogu, przyjmujesz Chrystusa i oddajesz Mu swoje życie i wszystko zaczyna się zmieniać.
It doesn't happen overnight, but the minute you surrender your life to God, you receive Christ and surrender your life to Him, things start to change. And every right decision you make undoes one of the wrong ones that you made before.
Każda dobra decyzja cofnie złą podjętą wcześniej.
So I want you to keep this picture of this sign in your mind, and every decision that you have to make, remind yourself there's two ways to go.
Więc zapamiętaj obraz tego znaku i przy każdej decyzji, którą musisz podjąć, przypomnij sobie, że są dwie drogi.
One's the devil's way and one's God's way.
Jedna diabła, druga Boga. Zawsze idź drogą Boga.
And you need to always go God's way. I'm doing this series this weekend on developing the character of God in your life.
Ten weekend uczę o kształtowaniu Bożego charakteru.
And that is what we are destined to do.
I to właśnie jest naszym przeznaczeniem.
I'll read you a scripture this afternoon that says we are destined to be molded into the image of Christ.
Tego popołudnia przeczytam wam fragment Pisma Świętego, który mówi, że naszym przeznaczeniem jest stać się podobnym do Chrystusa. Wczoraj mówiłam o wielu dobrych rzeczach.
I started talking last night about, I said a lot of good things.
Nie mogę ich powtórzyć, ale skończyłam mówiąc o
I wish I could go back and repeat, but I can't.
But I ended with talking about suffering and spiritual maturity.
Cierpieniu i duchowej dojrzałości.
Everybody's favorite scripture, suffering.
Ulubiony temat chrześcijan – cierpienie.
And I want to read you the scripture because I want to give you a little better explanation.
Chcę przeczytać ten werset, żeby trochę to wyjaśnić.
1 Peter 4:1 and 2.
Pierwszy list Piotra 4, 1, 2. Skoro więc Chrystus cierpiał w ciele, powiedzcie w ciele.
So since Christ suffered in the flesh, everybody say in the flesh.
Mówiąc o cierpieniu w ciele, nie myślimy o małych dzieciach umierających na raka, ani o tragediach, wypadkach samochodowych,
Now, when we talk about suffering in the flesh, we're not talking about little kids dying with cancer. We're not talking about tragedy and car wrecks and losing your loved one.
utracie ukochanej osoby, raku itd.
We're not talking about cancer and that kind of stuff. The devil does a lot of that kind of stuff, and we need to resist it and stand against it, believe God for healing, victory, and restoration.
Diabeł robi wiele takich rzeczy, a my musimy mu się przeciwstawić i wierzyć Bogu w uzdrowienie i zwycięstwo.
Yet knowing that our faith is not based on us getting a miracle.
Ale w naszej wierze nie chodzi o otrzymanie cudu, lecz o będę kochać Boga, czy to się stanie, czy nie.
I'm going to love God just as much whether I do or whether I don't. Amen?
Amen?
Did you hear me?
Słyszeliście? Ponieważ żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk.
Because to live is Christ, to die is gain. There's not one person here that needs to be afraid of death.
Nie ma tu osoby, która musiałaby bać się śmierci.
There's no reason to ever be afraid of death because, I mean, when you get right down to it, who's not going to be better off in heaven?
Nie trzeba bać się śmierci, bo czyż nie będzie nam lepiej w niebie? Nie podoba wam się to.
Okay, you don't like that, I'll go on.
Może zmienię temat.
Something else. I'm just telling you, you don't have to be afraid of it.
Mówię wam tylko, że nie musicie się bać.
You don't have to go around being afraid of it.
Nie ma ku temu powodu.
There's just no reason to be.
Biblia mówi, że zostaliśmy uwolnieni od strachu przed śmiercią.
The Bible says that we've been delivered from the fear of death. So suffering in the flesh, what I mean by that, and I probably should have said this last night, especially for the benefit of newer believers, because I don't want to confuse you.
Cierpienie w ciele, co to znaczy? Może powinnam to była powiedzieć wczoraj, zwłaszcza z korzyścią dla nowych wierzących, bo nie chcę was wprowadzić w błąd. Bóg nie cieszy się, gdy cierpimy, ale gdy zachowujemy się we właściwy sposób, kiedy cierpimy.
God is not a God who delights in seeing us suffer, but he does delight in seeing us behave the right way when we're suffering. Did you hear that? Paul never one time prayed for anybody's problem to go away.
Paweł nie modlił się o to, żeby czyjś problem zniknął. To bardzo interesujące.
I found that very interesting.
Wiecie, o co się modlił?
You know what he prayed? That in the midst of their problems, they would handle everything with good temper.
O to, by ludzie podchodzili do problemów z dobrym usposobieniem. A więc, żeby, gdy mają problemy, zachowywali się jak powinni.
So what he was praying that was when they had problems, they would act like they should be acting. You know, we're going to have some of the same situations that people in the world do.
Będą nas spotykać takie same sytuacje jak ludzi na świecie. Jezus powiedział, na świecie doznacie ucisku.
Jesus said, in the world you will have tribulation, and we are in the world.
A jesteśmy na świecie.
And he said, cheer up,
Dodał, ale miejcie odwagę.
I've overcome the world.
Jam zwyciężył świat. Więc mamy zwycięstwo bez względu na to, kiedy przyjdzie.
And so we have the victory. No matter when we get it, we've already got the victory.
Już odnieśliśmy zwycięstwo. Chrześcijaństwo zaczyna się od tego, co wykonane, a nie co jest do wykonania.
Christianity begins with a done, not a do. Jesus has already done everything that needs to be done.
Jezus już zrobił wszystko, co trzeba.
Everybody say, I've got the victory.
Powiedzcie, zwyciężyłem. Dlatego Biblia mówi w liście do Rzymian 8, że jesteśmy więcej niż zwycięzcami.
That's why the Bible says in Romans 8 that we are more than a conqueror. What does it mean to be more than a conqueror?
Co to znaczy być więcej niż zwycięzcami?
I believe it means that before we ever get a problem, we know we've got the victory.
Że zanim pojawi się jakiś problem, wiemy, że odnieśliśmy zwycięstwo.
Therefore, we don't have to live in fear of tribulation and difficulty coming into our life.
Dlatego nie musimy żyć w lęku przed trudnościami.
I can remember when I used to just, I had like what God finally showed me was anxious forebodings.
Pamiętam, jak kiedyś miałam złe przeczucia. W moim życiu wydarzyło się tyle zła, że żyłam w lęku przed kolejnym.
I'd had so many bad things happen to me in my life that I lived in fear of the next bad thing. Anybody know what I mean?
Wiecie, o co chodzi. Nie musimy tak żyć.
And we don't have to live like that because we've got what it takes to handle whatever comes.
Mamy to, czego potrzeba, by poradzić sobie z tym, co nadejdzie.
I can do all things through Christ who is my strength.
Wszystko mogę w tym, w Chrystusie, który mnie umacnia.
And Paul was referring to something specific.
Paweł był konkretny, powiedział: umiem cierpieć biedę, umiem i obfitować.
He said, I know how to be abased and I know how to abound.
Wiedział, jak radzić sobie i w trudnościach, i w dobrych czasach.
He knew how to handle trouble and he knew how to handle good times. And what God wants from each one of us is when we are having trouble, is to not act like the world would act, but to act the way Jesus would act so we can have an impact on the world.
Bóg chce, żebyśmy, gdy mamy kłopoty, nie postępowali jak świat, ale jak Jezus, żebyśmy wywierali wpływ na świat.
Come on. So, when I say suffering in the flesh, I'm talking about the way your flesh feels when you do what you know God wants you to do, even if you don't want to do it.
Więc kiedy mówię o cierpieniu w ciele, mam na myśli to, jak czuje się twoje ciało, kiedy robisz to, czego Bóg od ciebie oczekuje, nawet jeśli nie chcesz tego robić.
Like submitting to your husband.
Jak uległość wobec męża. Ja się z tego nie śmiałam.
Yeah, well, I didn't get a good laugh out of that. Man, I remember how I used to, my flesh would hurt
Ciało mnie bolało, kiedy Dave mówił mi, żebym coś zrobiła.
when Dave would tell me to do something I didn't want to do, and God would tell me to shut my mouth and just do it.
A Bóg kazał to zrobić.
Ooh, that was hard.
To było trudne. Albo bycie miłym dla kogoś, kto źle cię potraktował.
Or how about being nice to somebody that's mistreated you? So that's the kind of stuff I'm talking about.
O to mi chodzi.
All right.
Dobrze.
Arm yourselves with the same thought and purpose, patiently to suffer rather than fail to please God.
Uzbrójcie się w te same myśli i cel, cierpiąc wytrwale, by podobać się Bogu. On chce, żebyśmy mieli takie nastawienie.
He wants us to have that mindset.
Nie chcę cierpieć,
You know, I don't want to suffer, but if I have to in order to please God, I will.
ale jeśli będę musiał, żeby zadowolić Boga, to trudno.
We see the answer when Jesus was in Gethsemane in Matthew 3 different times.
Widzimy to w ogrodzie Getsemani w Ewangelii Mateusza, gdzie Jezus modlił się 3 razy.
1, 2, 3 different times.
Jezus 3 razy się modlił: Ojcze, jeśli możesz, oddal ode mnie ten kielich.
Jesus went back to prayer, Father, if you can, remove this cup from me. I only got this through my head a few months ago.
Do mnie dotarło to dopiero kilka miesięcy temu.
Jesus did not want to go to the cross.
Jezus nie chciał iść na krzyż. Nie chciał.
He didn't want to. But he always followed up his prayer with, nevertheless, your will be done and not mine.
Lecz na końcu modlitwy za każdym razem powtarzał: jednak niech się stanie twoja wola, a nie moja. Więc mówił, nie chcę tego robić.
So he was always saying, I don't want to do this.
I to jest w porządku, jeśli powiesz Bogu, nie chcę tego robić, ale zrobię to, bo cię kocham.
And it's okay if you tell God, I don't want to do this, but I will because I love you. Are you with me?
Słyszycie?
I don't want to do this, but I will because I love you.
Nie chcę tego robić, ale zrobię to, bo cię kocham.
I do a lot of things that I would rather not do because I love God and I know that's what he wants me to do.
Ja robię wiele rzeczy, których wolałabym nie robić, bo kocham Boga. I wiem, że On tego chce.
And when I do, my flesh suffers.
A kiedy to robię, moje ciało cierpi.
You get it?
There's things to resist and there's things to submit to.
Są rzeczy, którym trzeba się opierać i którym trzeba się poddawać.
And I said last night at the end, I said, I really don't suffer that much anymore.
Wczoraj powiedziałam, że już tak bardzo nie cierpię.
And it's because I've learned not to fight stuff.
A to dlatego, że przestałam walczyć.
It's not really the stuff that makes you miserable.
To nie okoliczności sprawiają, że jesteś nieszczęśliwy,
It's fighting it all the time. It's trying to change something you can't do anything about.
lecz walka z nimi.
How much suffering did I have because I tried to change Dave?
Ile wycierpiałam, próbując zmienić Dave'a.
It didn't work.
To nie działało. Nie chciałam, żeby grał w golfa, nie chciałam, żeby lubił sport.
I didn't want him to play golf. I didn't want him to like sports because I didn't like them. Well, it didn't change.
Ale nie przestał. Teraz ogląda dyscypliny, w które nawet nie gra.
Now he watches sports he don't even play. He's taken a liking to tennis, and he's never played tennis in his whole life.
Polubił tenis, a nigdy w niego nie grał.
I have no idea how many different sports he watches, but if it bounces or rolls, he watches it.
Ogląda każdy sport, który się nawinie.
Tried to change my kids.
Próbowałam zmienić dzieci.
Oh my gosh, I worked so hard on my kids.
Ciężko nad tym pracowałam.
And when you try really hard to make something happen and it doesn't happen, you suffer in the flesh.
Kiedy bardzo się starasz, żeby coś się wydarzyło, a tak się nie dzieje, cierpisz w ciele.
You're like, you know why?
Wiecie, dlaczego się frustrujecie, prawda?
You're frustrated all the time, aren't you? But when you finally get it, I can't do anything about this.
Ale kiedy w końcu do ciebie dotrze, nic z tym nie zrobię.
I can pray and God can do it, but until he does, I'm going to enjoy my life.
Mogę się modlić i Bóg może to zrobić, a dopóki tego nie zrobi, będę się cieszyć życiem. Możesz powstrzymać wiele cierpienia właśnie teraz, przestając walczyć i pozwalając Bogu być Bogiem.
You can stop a lot of the suffering in your life right now today by just stop fighting with everything and learn how to let God be God. Whoever has suffered in the flesh, having the mind of Christ, this is Amplified Translation, having the mind of Christ is done with intentional sin and has stopped pleasing himself in the world and now pleases God.
Ktokolwiek cierpiał w ciele, mając umysł Chrystusa, to Biblia Amplified, mając umysł Chrystusa, skończył z celowym grzechem i przestał podobać się sobie i światu, a teraz podoba się Bogu.
I love that. You can't sin on purpose
Uwielbiam to. Nie możesz świadomie grzeszyć,
if you're willing to do anything other than disobey God.
jeśli nie chcesz okazywać nieposłuszeństwa Bogu.
How many of you know that we disobey God a lot of times because obeying him is uncomfortable?
Wiecie, że często jesteśmy nieposłuszni Bogu, bo posłuszeństwo jest nieprzyjemne?
Hey, I've got all day, so
Hej, mam cały dzień, więc... Wiecie, jacy jesteśmy my z zachodniego świata, uzależnieni od komfortu.
you know what we are here in the Western world? We're addicted to comfort. You don't want to go to a third world country and tell them you got depressed because your air conditioning went out for 2 hours.
Nie chcesz w kraju trzeciego świata mówić ludziom, że masz depresję, bo klimatyzacja ci padła.
We are spoiled.
Jesteśmy rozpieszczeni. Tak.
Yes. So nothing forces a person to have to confront themselves
Nic tak nie zmusza człowieka do konfrontacji z samym sobą, jak cierpienie.
like suffering.
I nic tak nie pokazuje naszego prawdziwego charakteru,
And nothing shows our true character
jak przejście przez trudności.
like going through a difficult thing does. You think you're a great man or woman of faith?
Myślisz, że jesteś wielkim mężem lub kobietą wiary?
Well, let's just find out.
Przekonajmy się. Biblia mówi, że nasza wiara będzie testowana.
The Bible says our faith will be tested. Tested.
Testowana.
Many things that you go through, there's no point looking for a reason.
Wiele rzeczy, przez które przechodzisz, nie mają przyczyny. To tylko test.
It's just a test. Might as well pass it, because in God's economy, you never fail.
Możesz go zdać, bo w Bożej ekonomii nie zawodzisz, tylko przechodzisz ten sam test w kółko od nowa.
You just get to keep taking the same test over and over and over. So you might as well pass it and get it over with.
Więc równie dobrze możesz go zdać i mieć to za sobą. List Jakuba 1, 2, 4.
James 1, 2 through 4.
Za pełną radość poczytujcie to sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia.
Consider it wholly joyful, my brethren, whenever you are enveloped in or encounter trials of any sort or fall into various temptations.
Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość.
Be assured and understand that the trial and the proving of your faith bring out endurance and steadfastness and patience.
Wytrwałość zaś winna być dziełem doskonałym, abyście byli doskonali, nienaganni, w niczym nie wykazując braków.
Well, I can tell you it brought a lot of things out of me before we ever got around to patience.
Ze mnie wydobyła wiele innych rzeczy, zanim doszłam do wytrwałości.
How many of you know that trials can bring the ugliest stuff out of you that you didn't even know was there?
Wiecie, że próby mogą wydobyć z was najpaskudniejsze rzeczy, o których istnieniu nawet nie wiecie? Amen.
Amen. Back when I was first learning about faith, and I thought your faith was just to get everything you wanted.
Kiedy po raz pierwszy uczyłam się o wierze, sądziłam, że wiara jest po to, by dostać coś, czego chcesz.
You want something, you pray and you believe God for it.
Chcesz czegoś, modlisz się i wierzysz Bogu. Byłam taka głupia.
And I just was so stupid back then. I'm glad that God loves people when they're still being stupid.
Cieszę się, że Bóg kocha ludzi, kiedy są głupi.
I didn't know anything, you know.
Nic nie wiedziałam.
And I was believing God for a fur coat.
Wierzyłam, że Bóg da mi futro. To była ostatnia rzecz, której potrzebowałam.
Now, you know, that was the last thing I needed. That was the last thing I needed.
Ostatnia rzecz, której potrzebowałam.
I had all these internal problems, and I'm believing God for a fur coat.
Miałam problem ze sobą, a wierzyłam, że Bóg da mi futro.
Now, today they're not so popular, but back then they were.
Miałam też przyjaciółkę, którą kochałam,
And I had a friend that I did love her, but I didn't always like her.
ale nie zawsze ją lubiłam.
I don't know if you know what I mean. And one day she rang my doorbell, and she had this big box, and she said, "Oh, you are not going to believe what God gave me.
Pewnego dnia zadzwoniła do moich drzwi, trzymając wielkie pudło i powiedziała: nie uwierzysz, co Bóg mi dał.
Well, she came in and opened the box, and it was my fur coat.
Weszła, otworzyła pudło, a w nim było moje futro.
And I thought, surely the angel delivered the box to the wrong house.
Sądziłam, że anioł dostarczył pudełko do niewłaściwego domu. A myślałam, że jestem bardziej uduchowiona od niej.
You see, I thought I was much more spiritual than her. And God did that to me on purpose.
A Bóg zrobił to celowo.
Bo byłam fałszywie religijna.
Because I did the phony religious thing.
O, chwalmy Pana.
Oh, praise the Lord.
To wspaniałe, tak się cieszę, że Bóg cię pobłogosławił.
Oh, that's so great. I'm so glad God blessed you. And inside I'm thinking, God, if you don't get her out of my house, I am going to have...
A w środku, Boże, zabierz ją z mojego domu, bo zaraz.
Well, when she left, I mean the jealousy, the envy, the judgment, the criticism that came up out of my soul.
Kiedy wyszła, zazdrość, zawiść, osąd, krytyka wypłynęły z mojej duszy.
But I could have gone my life thinking I was a spiritual giant.
Ale mogłam iść przez życie z myślą, że jestem duchowym gigantem.
Come on, how do you feel when a friend, maybe somebody that's not even a believer, gets what you're believing for?
A wy co czujecie, gdy przyjaciel, może nawet niewierzący, dostaje to, w co wy wierzycie?
Don't tell me you haven't gone through this.
Nie mówcie mi, że przez to nie przeszliście. Tak jest.
You have.
Kto przeżył coś podobnego?
How many have had something similar to this happen in your life?
Coś w tym musi być.
All right, well, must be something to it.
Więc trudności, przez które przechodzimy, mają na celu pokazanie nam, co naprawdę w nas tkwi, bo nie możemy rozwiązać problemu, którego nie widzimy.
So a lot of the things that we go through are designed to show us what's really in us, because we can't deal with anything if we don't know it's there.
Dopóki się zwodzimy.
As long as we're deceived. See, I don't want to spend my life thinking I'm better than what I am.
Nie chcę spędzić życia, myśląc, że jestem lepsza niż jestem.
I want to know the truth, because only the truth will make you free.
Chcę poznać prawdę, bo tylko prawda cię uwolni.
Come on, I dare you to start praying and asking God to show you the truth about yourself.
Zacznijcie się modlić i prosić Boga, by pokazywał wam prawdę o was samych.
See, you don't even want to do that.
O, widzę, że nie chcecie.
It's not the truth about somebody else that will set you free.
Prawda o innych was nie wyzwoli.
It's the truth about you.
Tylko prawda o was samych.
I thought everything in our life that was a problem was Dave's fault.
Myślałam, że wszystkie nasze problemy były winą Dave'a.
But one day I was praying for Dave to change,
Pewnego dnia modliłam się, żeby Dave się zmienił. I Bóg przerwał moją modlitwę.
and God interrupted my prayer. Do you believe that?
Uwierzycie?
I mean, I was praying and God interrupted my prayer.
Modliłam się, a Bóg to przerwał. Jakie to niegrzeczne.
How rude.
Powiedział, Joyce, to nie Dave jest problemem.
And he said, Joyce, Dave is not the problem.
Myślę więc kto?
I thought, well, who is? There's only me and him.
Jesteśmy tylko ja i on. Bóg otworzył mi oczy na to, jak to jest mieszkać ze mną i płakałam przez 3 dni.
And I tell you what, God opened my eyes to what it was like to live in the house with me, and I cried for 3 days.
I posłuchajcie, to był początek mojego uzdrowienia.
But now listen to me, it was the beginning of my healing. You can't make progress if you're living in deception.
Nie zrobisz postępów, jeśli żyjesz w oszustwie.
And there's nothing easier to be deceived about than our own self.
A najłatwiej jest oszukać samego siebie.
Just pray.
Wystarczy się pomodlić, poproś Boga, pokaż mi prawdę o mnie.
Ask God, show me the truth about me. Anybody willing to do that?
Jesteście gotowi to zrobić? Cóż, nie wszyscy podnieśliście rękę.
Well, you don't all have your hand up, but it was a good showing.
Well,
List do Rzymian 5, 3-5 mówi: co więcej, bądźmy pełni radości teraz.
Romans 5:3 through 5 says, moreover, let us also be full of joy now. I love that in the Amplified Bible.
Uwielbiam ten fragment w Biblii Amplified.
Now.
Teraz.
Let us exult and triumph in our troubles
Radujmy się i triumfujmy w naszych trudnościach i cieszmy się w naszych cierpieniach.
and rejoice in our sufferings.
Może wy pomijacie takie wersety, ale ja postanowiłam przestać pomijać wersety, których nie lubię
See, I don't know, maybe you skip over all these scriptures, but I've decided to stop skipping over scriptures I don't like and really confront them.
i konfrontować się z nimi
And I've decided
i odważnie nauczać na ich podstawie, a nie tylko wybierać te, dzięki którym ludzie mnie polubią.
to be bold enough to teach on them and not just pick out scriptures that I think will make people like me.
Amen?
Amen?
Nie jest moim zadaniem sprawić, byście mnie polubili.
It's not my job to get you to like me. That's God's job.
To zadanie Boga.
My job is to tell you what I believe He wants me to tell you.
Moim zadaniem jest mówić wam to, co On chce, żebym wam powiedziała.
Jesus said the words that I speak are only what the Father speaks to me.
Jezus stwierdził, słowa, które wypowiadam, są tylko tym, co mówi do mnie Ojciec.
I'm going to have to stand before God someday and give an accounting for this job that He's given me to do.
Pewnego dnia stanę przed Bogiem i rozliczę się z dzieła, które mi powierzył.
And I want to get a good report.
I chcę otrzymać pochwałę.
Knowing that pressure and affliction and hardship produce patient and unswerving endurance.
Wiedząc, że ucisk, utrapienie i trud kształtują cierpliwość i niezachwianą wytrwałość.
Endurance, to endure, means you can put up with a lot.
Wytrwałość oznacza, że możesz wiele znieść. Teraz znoszę znacznie więcej niż kiedyś.
Well, you know what? I can put up with a lot more now than I used to be able to. Any of you like that?
Czy ktoś z was tak ma?
How about things that used to just, mess you up?
A co z tymi rzeczami, które wcześniej cię denerwowały?
Now that same thing can happen and don't even bother you.
Przestaną ci przeszkadzać.
Well, things that are bothering you now won't bother you 4 or 5 years from now.
To, co przeszkadza ci teraz, nie będzie ci przeszkadzać za 5 lat.
Pour it on, God.
Wylej to na Boga, miej to z głowy.
I want to get this over with.
Amen.
Amen. One of the things during trouble that you should always say to yourself is, this is going to work something good in me.
Jedną z rzeczy, którą zawsze powinieneś sobie powtarzać pośród problemów jest: dzięki temu będzie we mnie coś dobrego.
And going on in Romans 5, verse 4, and endurance, fortitude develops maturity of character.
List do Rzymian 5:4. A wytrwałość, męstwo rozwija dojrzałość charakteru.
We're talking about how to mature in Christ.
Mówimy o dojrzewaniu w Chrystusie.
Approved faith and tried integrity and character of this sort produces the habit of joyful and confident hope of eternal salvation.
Utwierdzoną wiarę i wypróbowaną prawość, a charakter tego rodzaju rodzi zwyczaj radosnej i ufnej nadziei wiecznego zbawienia.
So,
Więc
when you have the character of God in your life and you're not afraid of every little bit of trouble that comes along, and you can stay happy in the midst of it because you know that God is a good God, what is the point in us singing all these beautiful songs about how good God is, and everybody clapping and cheering, if we're not going to really apply that when we have trouble in our life?
kiedy masz charakter Boga i nie boisz się odrobiny kłopotów, potrafisz zachować radość pośród nich, bo wiesz, że Bóg jest dobry. Jaki sens ma śpiewanie pięknych piosenek o tym, jak dobry jest Bóg, jeśli nie stosujesz się do nich, gdy masz problemy?
Can I give you a piece of advice?
Dać ci radę?
Take your own advice.
Słuchaj własnych rad.
I was going through something one time and I asked God, I don't know what to do.
Kiedyś miałam problem i powiedziałam, nie wiem, co robić, Boże, co powinnam zrobić?
God, what should I do? He said, do what you tell somebody else to do.
Odpowiedział, rób to, co kazałabyś zrobić komuś innemu. Znasz odpowiedź.
You know the answer.
Tylko jedna rzecz nas przed tym powstrzymuje, a mianowicie to, że to boli.
There's only one thing that keeps us from doing it, and that is it hurts.
A my chcemy czuć się dobrze.
And we want to be comfortable. I love Psalm 27:14.
Uwielbiam Psalm 27:13.
David said, what would have become of me had I not believed to see the Lord's goodness in the land of the living?
Dawid powiedział, co by się ze mną stało, gdybym nie wierzył, że ujrzę dobroć Pana w krainie żyjących.
I love that.
Uwielbiam to.
You're going to see good things in heaven, but we don't have to wait till we get there to see good things.
Będziemy oglądać dobre rzeczy w niebie, ale nie musimy czekać, aż tam dotrzemy, żeby je oglądać.
Look at me and let me tell you something.
Spójrz na mnie.
God wants you to enjoy your life.
Bóg chce, żebyś cieszył się życiem.
He doesn't want you being upset about something all the time and afraid of something all the time.
Nie chce, żebyś wciąż się czymś przejmował i czegoś bał.
He wants you to be blessed.
Chcę, żebyś był błogosławiony, żeby twoje potrzeby były zaspokojone, żebyś miał nadmiar, by być błogosławieństwem dla innych.
He wants you to have your needs met. He wants you to have an overabundance so you can be a blessing to everybody else. God told Abraham, I will bless you and I will make you a blessing.
Bóg powiedział Abrahamowi, będę ci błogosławił i staniesz się błogosławieństwem. Nie chciej tylko różnych rzeczy dla siebie, chciej robić je dla innych.
Don't just want things for yourself. Want to do things for other people. I said last night, and I'll say it again.
Powiedziałam coś wczoraj i powtórzę to. Wymyśliłam prostą definicję duchowej dojrzałości.
I've kind of come up with this really easy definition for spiritual maturity.
Wierzę, że to pragnienie tego, czego Bóg chce, bardziej niż tego, czego ty chcesz.
I believe that it's wanting what God wants more than you want what you want. It's really funny when I'm up here and I say things, listening to who claps and how loud the claps are and who looks at me like.
To zabawne, jak tu głoszę i słyszę tych kilka oklasków i patrzycie na mnie, jak...
And the Bible says that we're going to suffer for doing the right thing.
Biblia mówi, że będziemy cierpieć, robiąc to, co słuszne.
Well, <laughs>
Cóż, taki nasz los.
bummer. 1 Peter 3:14, but even in case you should suffer for the sake of righteousness, you are blessed, happy and to be envied.
Pierwszy list Piotra 3,14. Ale jeżeli byście nawet coś wycierpieli dla sprawiedliwości, błogosławieni jesteście.
Don't dread or be afraid of their threats, nor be disturbed by their opposition.
Nie obawiajcie się zaś ich gróźb i nie dajcie się zaniepokoić. To bardzo trudne, gdy robimy to, co słuszne i nie otrzymujemy dobrego rezultatu.
You know, it's very difficult when we're doing what's right and not getting a right result to endure it. But let me tell you something.
Ale coś wam powiem.
You can outlast the devil.
Możecie przetrwać działania diabła. Słyszycie mnie?
Do you hear me? You can outlast the devil.
Mówcie mu.
You just tell him, I'm not quitting.
Nie poddam się, nie poddam się.
I'm not giving up. I will not quit.
Nie poddam się, nie poddam się.
I will not quit.
Czy jesteście zdeterminowani, żeby prowadzić pobożne życie?
Are you determined to live a godly life?
Musisz być zdeterminowany.
You got to be determined. Are you willing to make sacrifices to live a godly life?
Czy jesteście gotowi do poświęceń, by prowadzić pobożne życie? Czy jesteście gotowi pozwolić swojemu ciału cierpieć, żeby podobać się Bogu?
Are you willing to let your flesh suffer in order to please God?
Teraz nie było tak głośno.
Now, you notice that wasn't as loud.
And Matthew 5 talks about how you're blessed when you suffer for righteousness' sake and you go through things because you're doing the right thing.
W 5. rozdziale Ewangelii Mateusza jest mowa o tym, że jesteś błogosławiony, gdy cierpisz dla sprawiedliwości i przechodzisz przez trudności, bo postępujesz właściwie.
You know, doing the right thing is no guarantee that everybody's going to love you.
Czynienie dobra nie gwarantuje, że wszyscy będą cię kochać. Prawdę mówiąc, mogę wam zagwarantować, że jeśli naprawdę oddacie się Bogu, to znajdą się ludzie, pewnie nawet ci, których kochasz i na których ci zależy, którzy będą przeciwko tobie.
Matter of fact, I can pretty much guarantee you if you make a real commitment to God, there's going to be some people, probably people that you love and care about, that are going to come against you.
Amen.
Amen? You know, we can grow to the point where we don't really care that much what people think.
Ale możemy dojść do punktu, w którym nie będziemy się przejmować, co myślą ludzie. Ja chcę być lubiana, ale moim zadaniem nie jest sprawianie, by ludzie mnie lubili, lecz bycie posłuszną Bogu.
I mean, I want to be liked, but my job is not really to make people like me, it's to obey God. Amen?
Amen.
And I will admit there were times in my life, even as a Christian, where I would disobey God in order to keep people liking me.
Przyznam, że były chwile, nawet gdy byłam chrześcijanką, kiedy byłam nieposłuszna Bogu, żeby ludzie mnie lubili. Nie można zarazem podobać się ludziom i Bogu.
Can't be a people pleaser and a God pleaser.
W pierwszym liście do Koryntian 4:3-4 Paweł powiedział: mnie zaś najmniej zależy na tym, czy będąc osądzony przez was, czy przez jakikolwiek trybunał ludzki.
1 Corinthians 4, 3 through 4, Paul said, as for me personally, it matters very little to me that I should be put on trial by you on this point, or that you or any other human tribunal should investigate and question and cross-question me.
Co więcej, nawet sam siebie nie sądzę. Sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego.
I don't even put myself on trial and judge myself. Wow, I love that.
Uwielbiam to.
I'm not conscious of anything against myself, he said.
Sumienie nie wyrzuca mi wprawdzie niczego, ale to mnie jeszcze nie usprawiedliwia.
I feel blameless, but I'm not even vindicated before God on that account.
Pan jest moim sędzią.
It's the Lord himself who examines and judges me.
Bóg jest moim sędzią, nikt inny.
God is my judge, not anybody else.
Wiesz, kiedy jesteś naprawdę wolny?
You know when you're really free? When you no longer have a need to impress anybody.
Kiedy nie musisz już nikomu imponować.
Mamy nadzieję, że podobał Ci się program. Więcej informacji na naszej stronie i mediach społecznościowych. Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.